Witam, ja jestem Zenek, to jest Hearthstone Heroes of Warcraft. Koniec starego sezonu, rozpoczyna się nowy sezon. <laughs> Nie grałem dużo w Hearthstone'a, szczerze mówiąc, głównie ze względu na Civkę, więc wbiłem tylko 14 rangę. No ale zawsze jakaś tam nagroda za to będzie. Za ten październik. Zobaczmy, co takiego. Złoty common, złoty rzadki, rewers, 10 pyłu, yeah, niesamowite. Okej, co to mogę sobie wziąć i spyłować teraz? 11 gwiazdek dodatkowych otrzymuję. O, niesamowite. Tarczownik, na bogato. Zagraj 50 kart Łotra, no to super. Okej. Rzućmy okiem na karciochy, czy oczywiście się zbugoliniowało i nie widać ich? O, widać je, niesamowite. A, złoty płatnerz, złoty płatnerz, no to można sobie to odczarować. Czemu nie? 1500 pyłu i uwaga, co tu jeszcze jest złotego? No come on, gdzie to jest? Może ten Hearthstone już ma tyle kart naprawdę po tych iluś tam dodatkach, że no <laughs> masakra dosłownie. Złożenie deków w dziczy to jest jakiś kosmos. Kapłanka Eluny, złota, dobra. Mam dwie sztuki, mam dwie sztuki. No problemu. W ogóle nie jest grana chyba ta kapłanka Eluny jakoś specjalnie. Co ona w ogóle robi? Okrzycz, przegraj 4 punkty zdrowia twojemu bohaterowi. Uuu, na bogato. Dobra, no tak wyglądają nagrody sezonowe w Hearthstone'ie. A zaraz rzucimy okiem na nagrody sezonowe w The Elder Scrolls Legends. Także widzimy się za moment. Okej, czas na The Elder Scrolls Legends. Udało mi się wbić trzecią rangę, czyli wieżę. Zobaczmy, jaka nagroda na mnie czeka. Jaką tam kartę przewidzieli? Okej, nagroda za sezon. 170 kryształów, 55 golda i dwa epiki. Co to jest, kurczę balada? Mechaniczny sojusznik. Przywołanie. Przywołaj pająka robotnika, jeśli wierzchnia karta twojej talii jest neutralna, chyba. No to wygląda. Za trójkę 3-3. Ej, nawet spoko to jest. 3-3 za 3 i jak mamy neutralną kartę, to przywołamy sobie pająka robotnika. No pytanie, jakie ten pająk robotnik ma statystyki, czy w ogóle ma jakieś statystyki, czy to jakieś 0-2 i prowokacja, coś w tym stylu? No cholera wie. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o nagrody sezonowe. Dzięki wielkie, widzimy się za miesiąc, że tak powiem, z tym odcinkiem.